Moi drodzy, dzisiaj nadejdzie największy krok milowy dla naszej przygody na jednym bloku z tym oto smarka. Czy ty do mnie celujesz?
Oho, e, nie celuję, tylko strzelam!
Czy ty do mnie celujesz z jakiejś głupiej kuszy? Przecież wiesz, że jak ja wezmę łuk, to twoja kusza zda się na tyle, że po prostu będziesz błagał o wybaczenie.
Ale Aberka, to jest, to jest o to chodzi, bo cały czas strzelamy się tylko z łuku, to ja postanowiłem, że zrobię kusza.
No co? No dobra, ty, ale kto pyta? A kto pyta? A, a możesz mi powiedzieć, kto pytał? Bo nie wiem, słuchajcie, w tym momencie mam wykopanych cztery tysiące pięćset pięćdziesiąt dziewięć bloków i w tym odcinku dobijamy równe pięć koła bloków, więc oglądajcie ten film do końca i teraz macie trzy sekundy, żeby zostawić łapkę oraz suba.
Abera, nie ruszaj się.
Raz, dwa, trzy. I wejdźcie na sklep w w w kropka abra kropka e t, bo są bluzy, koszulki, kubki z tym smarkaczem jest kolekcja w pierwszym linku.
O, trafiony.
Zaraz wezmę elytrę i wiesz, że ja cię zaraz rozwalę, nie?
Ty, wow!
Wiesz, że ja cię... No i co? Jesteś taki odważny?
No.
Jeden cios i typa nie ma. Słuchajcie, jeżeli chcemy dobić pięć tysięcy bloków na nasze...
Żyje.
A, w ogóle, ej, dostałem jajo kury. Chcesz jajo kury? I patrzcie, jaki tu bobsdyl mały powstał. Taki mega słodki.
Tu?
Ej, w ogóle, stary, bo ty może nie zauważyłeś, ale wiesz, dlaczego tu jest brzoza?
O, słodzek.
Wiesz, dlaczego tu są bloki brzozowe?
Nie, zwariowałeś, nie, nie.
A, pomysł jednego z widzów! Dla widza to!
<laughs> Nie.
Oddaję ten pomysł. Słuchajcie, jeden z widzów pisał w komentarzach, żeby zrobić środek z brzozy, bo Bobo nie będzie tu podchodził.
Oho.
No, patrz, mam prezent. Mam prezent, przyjaciel! Pre, pre!
Co tam jest za prezent?
No jajo kury mam! Patrz, patrz tutaj!
Ło!
Kurę ci stworzyłem.
No. Ło, dziękuję, Abera.
Dla ciebie. Żebyś pozwolił mi tutaj w spokoju wykopać pięć koła bloków, rozumiesz?
Dobra, pięć, okej, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, koniec.
Aha, pięć koła powiedziałem, rozumiesz? Nie, no nie, nie wierzę, słuchajcie, w tego smarkacza. Dobra, słuchajcie, ja muszę na pewno wziąć lapis lazuli i muszę ogarnąć sobie siekierę.
Ty, a ile masz serduszek, jak cię strzelam?
Stary, wiesz co, zabierasz mi po jakieś dwa serduszka, coś takiego, może ciutkę więcej, no.
Ło, to mega dużo.
No a się całkiem sporo. Dobra, bierzemy lazurcik.
Ty, a da się zenchantować i kuszę, czy nie?
Jezu, no nie, nie da się. Stary, nie, nie da się.
Nie da się? To lipa.
Dobra, trzymajcie mnie, bo naprawdę nie wytrzymię z tym typem. Dobra, słuchajcie, bierzemy siekierkę, ale myślę, że sobie zrobimy siekierkę diamentową. Skoro mamy, słuchajcie, dużo diamentów i mamy też, słuchajcie, musimy jakby mieć łopatę, jeżeli chcemy dobyć pięć tysięcy...
Ty, masz lapis?
A czy ty możesz nie być taki upierdliwy chociaż przez sekundę?
<laughs>
Nie, ale serio, naprawdę pytam. Pytam bez beki.
O, pożyczę. Dzięki.
I co, zabrałeś lapis? Serio?
Nie, no to dwadzieścia jeden, co ci kiedyś dałem.
Dobra, nie no, jak chcesz, to oczywiście bierz, stary, ale po prostu ja muszę tutaj sobie zenchantować rzeczy.
Wow!
Wydajność cztery na diamentowej siekierce.
Ale mam.
Na środku, słuchajcie, respią się takie bloki jak kamienne, czyli oczywiście kilof.
Ty.
Drewniane, czyli oczywiście siekiera, albo melon na przykład też siekierą. Oraz ziemni, zie, ziemiste, no czyli piasek, żwir i tak dalej.
Ile ci teraz zabierać?
E, teraz bierzemy to w takim razie wydajność cztery i niezniszczalność trzy.
Będzie.
Bierzemy, słuchajcie, łopatę na szczęście trzy samo, jeżeli siądzie, to będzie mega... Ja nie mam levela w ogóle tyle. Dobra, bierzemy niezniszczalność... To jest najgorsza łopata na świecie.
Ile ci teraz serduszek zabieram?
Dobra, dobra, no. Dobra, no rozwal mnie. Półtora serca mi zabrał. A co, co ona ma w ogóle za enchant?
Serio?
Ej, bo czekaj, twoje psy mnie klep.
O, atakować Aberę!
Jezu, ty głupi jesteś. No ty debil, no. Możesz zabrać te psy, proszę.
<laughs> Wygrałam.
Możesz?
No, pieska zaatakujesz?
No nie, no to cię, no to cię rozwalam, no to cię rozwalam.
Nie!
No, rozwalić się, no to cię rozwalam w takim razie.
Nie! Abero!
No pyk, no, no dobra, no to zabieraj te psy.
Już, już zostawię te pieski. Zostawię.
Ja miałem wykopać tutaj pięć tysięcy bloków, ale nie...
No już. Gdzie ten piesek? Nie widzę tego psa.
Stary, bije mnie teraz w dupę.
<laughs> Nie widzę go.
No nie, no rozwalam cię w takim razie. No i cię wyja- no i jesteś wyjaśniony, dobra, no. A możesz tego psa zabrać? Możesz?
Yy, mogę, już zabieram.
Dobra, dziękuję. W takim razie... No ale on klepie mnie da... Ej, tepnął się do ciebie, tepnął się akurat do ciebie, dobra.
Jak to? No jest koło mnie.
Słuchaj, wykopujemy w takim razie bloki, ale pytanie, czym się wykopujesz roomlighty?
Ty, piesek mówi, że uderzyłeś pieska.
Stary, nie, nie uderzyłem go, to ciebie uderzyłem. No, no nie, no i teraz nie będzie wierzył jeszcze biednemu Aberce, no.
Mhm.
Ej, strasznie mnie denerwuje zmienianie tych starych toolsów, żeby szybciej to wykopać. Jezus Maria, ej.
Yy, to mam, to mam propozycję.
No?
Nie zmieniaj w ogóle.
No dobra, ale to wtedy czym mam kamień na przykład rozwa...
No łopatą.
Aha, no, no dobra, kamień łopatą mam rozwalać twoim zdaniem. To jest mo...
No, a, a czym innym?
Czy ty możesz chociaż przez sekundę, ale tak dosłownie sekundę nie strzelać do Aberki biednego, no.
A, o, raz minęła.
No dobra, no to w takim razie raz i zaraz ty miniesz.
<laughs> Nie trafiłeś.
No podejdź, no podejdź, no, no podejdź, no, no dawaj.
<laughs>
No i... No ale, ale wyrwał cepa, ogłuszacza lutę wyrwał.
O nie! Nie podoba mi się to, ewidentnie mi się to nie podoba.
Ej, stary. A, w ogóle myślałem, że nie mam jedzonka, ale słuchaj, bo ja jeszcze mam czterysta bloków. Mam zapalniczkę. Mam na szczęście przy sobie zapalniczkę. I w tym momencie, żeby odciągnąć twoją uwagę, idę podpalić ci wyspę. Przepraszam, ale takie są środki, takie są środki.
To, to, nie, zostaw to!
Nie, podpalam ci serio wyspę.
Zostaw to!
Nie, naprawdę ci podpalam wyspę teraz, stary. Żeby odciągnąć twoją uwagę, żebyś ty ją tutaj troszeczkę poga...
Nie no, Byran. No, no ja.
Ale napra...
To ja twoją podpalę.
Ale nie, naprawdę, wiesz, że ja teraz to robię. Na twoim miejscu bym się wrócił.
Pod kropkami podpalę.
Nie, ale serio ja to zrobiłem, serio się wróć. Nie, naprawdę.
Zostaw to, bo to się wszystko spali.
Naprawdę została podpalona, żebym ja w świętym spokoju chociaż przez sekundę mógł pokopać bloki.
Nie. No ja chłopie, wszystko tu mi się pali, cały mob grinder.
Yy, wątpię, żeby cię... Ty co ja w ogóle zrespiłem teraz?
Co ty żeś zrobił u mnie na wyspie, chłopie?
Ty spadł w ogóle chłop! Ale mocny był.
Nie, żeś mi rozwalił całą farmę, chłopie.
Nie rozwaliłem ci, stary, całej farmy.
No rozwaliłeś całą farmę.
No nie rozwaliłem ci całej farmy. Ej, dobra, lecimy z bloczkami. Po, widzicie? Działa! Big Brain. O, dioksa wykopałem. A, a daj mi diaksika w takim razie.
Nie dam.
A, no, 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 o, mam diaksik, a on tutaj nie ma... Jest szczęście. Dlaczego z szczęścia trzy wypadł mi jeden diament? Weź mi powiedz.
Ja ma...
O! Jajo przyzywające widerowego szkieleta. Co myślisz?
To?
I trzcina cukrowa.
Myślę, że sobie postaw to na wyspie.
Dobra, wezmę i se postawię i go rozwalę i może czaszka wyleci.
O, dobry pomysł.
Może wylecieć czaszka, bo my mamy, słuchajcie, przecież tutaj, patrzcie, my mamy grabież trzy, więc jakaś szansa tutaj, słuchajcie, jest na to. I wypadł węgiel. Mhm. Spodziewałeś się, że wypadnie coś lepszego niż węgiel, stary, tak szczerze?
Tak.
No nie, no możesz chociaż przez chwilę. Ej, a weź zacznij. Ja mam, nie, ja mam propozycję.
No.
Bobo, powiedz mi, czy chcesz zarobić...
mister Bobo.
Uwaga, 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 trzy diamenty możesz zarobić.
mister Bobo. Uuu, no.
Chcesz? Dobra. Twoim zadaniem będzie pójść na moją farmę, bardzo ładna, zebrać ją, odłożyć wszystkie plony do skrzynki i zbudować jakieś, nie wiem, czy to daszki, czy może więcej oświetlenia, bo tam ogólnie respią się moby.
Mhm. Okej.
Więc ty, stary, byś zrobił to, a ja ci dam trzy diaksy.
Uuu.
Co ty na to?
Hmm, dobra.
Super, słuchajcie, chyba się go pozbyliśmy chociaż na sekundę. Mamy jeszcze do wykopania trzysta siedemdziesiąt pięć bloków, no nie? Ale z tym pajacem, słuchajcie, się nie da, no.
Oho.
Znaczy, ja nic nie mówiłem. Ktoś coś mówił? To ty, chyba, chyba ty coś mówiłeś.
Tak. A kto pytał?
Ale ciebie?
Kto pytał?
No twoja mama ogólnie dzwoniła i pytała.
Kto pytał, Abra? Powiedz mi, kto pytał ciebie?
Ej, kule szlamo.
Kto pytał cię o zdanie?
Stary, ale... Ale stary, mnie nikt nie musiał pytać o zdanie, rozumiesz?
Oho.
Jakby, rozumiesz, w momencie, kiedy... No raczej, raczej, raczej ciebie trzeba, jakby wiesz, tutaj tak, tak delikatnie po, poprosić o zdanie, no bo ty, jakby wiesz, no nikogo to zdanie nie obchodzi. To, to wiesz, to, to jakby mo, mo, moje zdanie, no ja nie muszę nikogo pytać, tak?
Oho.
No, rozumiesz czy nie?
Nie.
Nie, nie, nie rozumiesz. I w ogóle stary, wiesz, że ja już sobie tutaj pięć deksów, o kurde, ej mi się...
Musisz mi wytłumaczyć.
Nie! Dobra, moi drodzy, nie zatrzymujemy się, wywaliło mi po prostu, wiecie, słuchawki, bo się rozładowały, no nie? No bo nie jestem u siebie, jestem, słuchajcie, u Julii i musiałem coś takiego załatwić, ale Bobzdyl, weź coś powiedz, zrobi, zróbmy test, powiedz jakieś słowo, a ludzie napiszą to w komentarzach i zobaczymy, czy w ogóle nas słychać.
No. <clears throat> Abla to lula.
A Lula?
Rula.
A co, co to, a, a powiedz mi, co to znaczy Lula?
Rura. Rura!
Ru, a dlaczego, z jakiego powodu niby?
<laughs> Bo jesteś rura, na więc.
Nie, no taki cwaniak jesteś, to powiedz. Ja nie wierzę, nie, co za chłop, co za po prostu chłop.
Co?
Ej, a ja chciałem zobaczyć, jak ci idzie ta farma w ogóle, bo ty ją robisz cały czas, prawda?
Superancko mi idzie.
No mam nadzieję, zaraz zresztą pójdę i zobaczę. Słuchaj, w tym momencie będę dobijał do czterech tysięcy siedmiuset bloków.
<clears throat>
W ogóle, ej, ja mam znacznie więcej bloków od ciebie czy Elviso, bo wy już nie kopiecie bloków.
Ale jesteś rura, więc, więc już.
Czy na przykład Macioch. Eee, wy teraz jakby ekspicie tylko już tym, co macie, no nie?
Mhm.
Dobra, słuchajcie, w tym momencie mamy cztery tysiące siedemset bloków, więc całkiem spoko. Mamy jeszcze, słuchajcie, trzysta. trzysta brakujących, żeby dobić pięć tysięcy, więc pytanie, czy to faktycznie, słuchajcie, się dzisiaj uda.
Uuu.
A ja, stary, zmierzam już do ciebie. W ogóle idę ci przynieść sześć klocków ziemi. Ej, co tutaj się zmieniło? O, to zrobić dywaniki. Tutaj, słuchajcie, te endstone'owe.
Mhm.
Fajnie. Ej, spoko całkiem. To masz tutaj sześć klocków ziemi.
I ten, pozbierałem ci całą farmę, masz.
A i w ogóle, wiesz co, dam ci jednak pięć diamentów. Masz tutaj w ogóle, stary, a wiesz co, to akurat możesz odłożyć do jakiejś skrzynki, co?
Masz.
Bo ja nie, nie, nie mam teraz miejsca na to.
Dobra.
Ja sobie idę tutaj te bloczki rozwalać i wiesz co w ogóle?
A podoba ci się dywanik?
Eee, spoko jest, ale będziesz go ciągnął dalej, ten różowy? Bo, bo ja tutaj cisnąłem madże...
No, ten różowy.
W ogóle tu się chyba trochę coś zepsuło.
To się mu, jak to się mówi?
Ja, ja nie komentuję, ja nie komentuję.
Jak się robi ten, jak się robi ten barwnik, to zrobi ten.
Eee, który magenta? Z kwiatków, stary. Chyba.
A, dobra, to będę robił kwiatków.
Chy- chyba.
A masz kwiatki?
Jak pójdziesz do Maćka na wyspę, on tam ma zarówno duże kwiatki, te lilaki i peonie i małe kwiatki, on ma chyba wszystkie kwiatki, więc on, e, więc on bez problemu jakby możesz postawić duży kwiatek, nacisnąć na niego mączką kostną i wtedy jak...
<clears throat> No, właśnie z lilaka ogarniemy. <clears throat>
O kurde, jakaś skrzynka tu była.
Nawet wiesz co? Z lapisu dwóch czerwonych i mączki kostnej się też robi.
No. No, ale wiesz co, ja akurat od Maćka te normalne kwiatki brałem, więc stary śmiało. Tutaj rozwaliłem sk- O kurde, widmową strzałę razy pięć dostałem, ty.
Serio?
Złotą marchewkę dostałem na przykład, czaisz? Jaka akcja!
Jo, to robi, robi...
Ej, chyba coś teraz cennego wyrzuciłem, ale w sumie... Nie, wyrzuciłem emeraldy!
A to po, po ten.
Jezu, dobra, wezmę te emeraldy. Dobra, słuchajcie, jeszcze siedemnaście bloczków i dobijamy, słuchajcie, do kolejnej pięćdziesiątki, więc będzie bardzo spoko. Denerwuje mnie to... O nie! Stary, stworzyłem to coś, że teraz jest trylion mobów.
Co się dzieje?
Wiesz, które stworzyłem?
Po co ty żeś zrobił?
Nie, nie wierzę, słuchaj, dobra, rozwalamy je. Weź pomóż z, z, z Los Papilami, bo on idzie w ogóle na moją wyspę, chłop!
Dobra. No i dobrze!
Stary!
Musisz pomóc, bo w ogóle tutaj są te typy, co mają, wiesz, strasznie, strasznie mocne itemy, nie? Kurde, te totem, co totemy na przykład nieśmiertelności dają, nie?
Serio? O nie, no kto tu tulipofest?
W ogóle chłop tutaj, nie, dobra, rozwalam go, okej, zrzuciłem go, tutaj rozwalam kolejnego, okej, dobra, no nie mnie!
O nie!
Nie mnie!
Tu jest ta wełna nieładna.
Dobra, mam emsa. Okej, jaka wełna nieładna, co ci się nie podoba?
Znaczy deski, no, brzozowe, chłopie, zmień to.
A, ty nie możesz podejść tutaj, zapo- A, dobra, ale słuchajcie, w tym momencie już dobijamy te cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt, więc wykopuję więcej, stary, wykopuję tutaj więcej, dawaj, dawaj, lecimy, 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 lecimy.
Nie, podejdę.
Ej, denerwuje mnie to, denerwuje mnie to, zmienianie cały czas tych itemów, naprawdę, stary, mnie denerwuje, ale uwaga, mamy cztery tysiące siedemset sześćdziesiąt dwa.
Dobra, farma już prawie gotowa. Jeszcze dwieście pięćdziesiąt.
Stary, lecimy, lecimy, nie śpimy, nie? Dobijamy, stary. Dobra, będę sobie tak robił. O...
A to ty umiesz tak grać w Minecrafta.
Delfina zrespiło, co? Stary, mam delfina.
Co?
Aha, on zwojdował, wiesz?
Co? Delfin?
Zwo-, zwojdował. E, dobra, to trochę niemiło w takim razie. No to... Villager? Villager Kai. Wiesz, jest, jest taki piłkarz, który gra w Chelsea, e, nazywa się Kai Havertz.
Serio? Ło.
I to jest chyba niemieckie imię, jeżeli się nie mylę. E, pozdrawiam, jeżeli ktoś kojarzy. E, dobra, słuchajcie, lecimy w takim razie dalej. Dobijamy cztery tysiące osiemset, nie? Dawaj, dawaj. Ej, możesz we mnie nie strzelać. Ty mia-, a ty nie miałeś za...
Ale ty...
Nie, nie, nie.
Co? Co?
Bobżdyl, pomóż.
Co się dzieje?
No patrz.
Co ty żeś postawił?
No patrz, co zrespiło. Co tu za gardiany w ogóle?
Chłopie.
Ja cię kręcę.
Uważaj.
Wypadł stąd, wypadł. Ale zleciał.
Przypał totalny mamy teraz.
Stary, rozwalaj je. Rozwalaj je tutaj wszystkie, stary.
O.
Wszystkie tutaj rozwalaj. No krowę trafiam, a nie gardiana, nie?
No, zostaw krowy w spokoju.
Nie, no, ale wypadł. Dobra, wywalamy go, okej. Dobra, stary, jeszcze dwadzieścia cztery bloczki. dwadzieścia cztery bloczki i będzie święty spokój, no nie? Ej, strasznie...
Jeszcze pięć tysięcy będzie?
Nie, jeszcze dwieście, jeszcze wtedy dwieście, no nie? Ej, czy możesz we mnie nie strzelać, Bobżdyl?
Mhm.
Bo wiesz, że ja to widzę, nie?
A ja nie strzelam w ciebie.
Bobżdyl, to kto we mnie... No nie strzelaj teraz! Przestań! No kurde, idę ci, nie, idę ci podpalić wyspę, no idę ci podpalić.
A ile masz serduszek?
Chcesz tego?
Ale już mi podpaliłeś farmę, żeś mi całą rozwalił.
Miałeś zadanie, miałeś jedno proste zadanie. Czemu ty nie...
Już, już zrobiłem to zadanie.
Choć, choć przez jeden odcinek mógłbyś być nieupierdliwy.
Skończyłem to zadanie.
To, to zbuduj... Nie, masz jeszcze dach zbudować w tej farmie, żeby dostać te diaksy, no.
Czemu?
No bo naprawdę jesteś tak upierdliwy, nie dajesz mi nawet zrobić mojego wyzwania, no to jest...
Oho. Oho, dobra, podkopujemy aberkę.
Serio to zrobisz?
Nie.
Nie, no i cię rozwalam teraz, wiesz? Rozwalam cię teraz, zdenerwowałeś mnie, zdenerwowałeś mnie teraz, zdenerwowałeś mnie.
Nie, nie, nie.
Idę cię rozwalić, idę cię rozwalić, nie? No i wyszedł z serwera, no i to jest chłop, który ma jaja, no. To jest właśnie typowy Bobo. On jedyne co robi, to przeszkadza.
Nie mam jaj.
To jest typowy Bobo.
Ja mam cojones.
Zamiast zająć się swoim interesem, to on będzie potem płakał i narzekał, że ma gorszą wyspę, no nie?
Abra.
Co?
Ja mam cojones.
Mhm, super, fajnie. Ja ci chciałem tutaj, ja ci dałem pięć deksów za to, że ty postawiłeś kilka klocków endstone'a, serio. I ty uważasz, że to jest uczciwe, nie? Naprawdę. Okej, słuchajcie, jeszcze sto osiemdziesiąt bloczków, no to naprawdę nie jest aż tak dużo. Ej, ja chyba będę kopał tylko kilofem po prostu, bo wszystkie itemki, wszystkie itemki i tak się da skopać kilofem najszybciej, no nie?
Ino kilofem?
Tak naprawdę. Znaczy dobra, może ziemię nie, ale patrzcie, ja mogę sobie teraz stać, o, w ten sposób, mogę wam pokazać, patrzcie, w w w kropka abra kropka e t, pod kamerką macie tu napisane, patrz, o, możesz sobie wejść zamówić, bo są bluzy, koszulki, kubki, plecaki.
Mhm.
Podkładki pod mysz i, i widzisz, ja sobie tu skopuję jeszcze pięćdziesiąt bloków, stary. Stop, o Jezu, sto pięćdziesiąt, dobra. Wiesz co, a może ja pójdę i skontroluję, co tam u ciebie, słuchaj. Co, co ty myślisz?
Yy, a może nie?
Ej! Jakaś skrzynka mocna wypadła. Chwila, zobaczmy, co tutaj wypadło.
Serio?
Ej, bo to mogło być naprawdę mega mocne. Chwila, bo ja tam widziałem w ogóle jakieś kolorowe, słuchajcie. No, blok purpuru to, to nie. Dobra, gąbka to nie. Ej, strasznie dużo tu jest tych itemków, ale coś mogło, słuchajcie, tutaj wypaść. Coś, co robiłoby wrażenie.
Ty, a ten design ma być to ładnie wyglądać, czy ma być funkcjonalne?
Spowolnienie i odporność? Trwała mikstura żółwiego mistrza. Dostałem książkę na jedwabny dotyk, rozumiesz to?
Nice, Gobero.
Głowę creepera dostałem.
Nice.
O kurde, ej, kopanie tych itemów jednak ma sens. Ej, bo ty się coś pytałeś, no nie?
No, y, tylko już nie pamiętam co.
To czekaj, ja lecę do ciebie w takim razie. Lecę, ale patrz, normalnie głowę creepera mam. O kurde, stary, patrz, kto do ciebie idzie. Patrz, kto do ciebie idzie.
Y, nie, tylko nie creeper, bo on wybuchnie całą farmę.
Stary, creeper do ciebie leci. Creeper do ciebie idzie cię wysadzić, rozumiesz?
O nie! Ale wiesz, wiesz, że ten creeper wysadzi sobie całą farmę?
Czy ty widzisz? Stary, ej, ładnie. Podoba, a jest symetrycznie?
No, ale tak.
Tu jest dwa, tu jest trzy, tu jest trzy. No nie jest symetrycznie. Tu są trzy kratki po lewej, a po prawej są trzy.
No jak to nie? No to tak już zrobiłeś, no.
Ej, dobra, prankowałem, prankowałem, jest symetrycznie. Ej, dobra, słuchaj, jeszcze sto czterdzieści sześć bloków, ale powiedz, że ta głowa creepera robi wrażenie, co?
To robi wrażenie, aż się bo...
No. No, no, no. Bobżdyl, no gdzie jesteś? No czemu się chowasz przed aberką biednym, no?
Chowałem się, nie ma mnie.
O!
No jak ja tu mam pracować?
Dobra, nie, bo ty, no dobra, już pracuj, już pra... ja już nie przeszkadzam.
Pepito mi rozwala.
Ale ja już nie przeszkadzam. Ej, Bobżdyl, ja już przecież ci nie przeszkadzam. Dobra, patrz, wyrzucam sobie tutaj ten.
Oho, bo...
Widzisz? A, a widzisz, żebym ja ci przeszkadzał teraz w tym momencie?
No, no właśnie nie.
Ej, obsydian wyrzuciłem, który by się przydał. Dobra, potem się to pozbiera. Ja lecę w takim razie dalej, tylko założę sobie, słuchajcie, ten hełmik, a jedwabny dotyk, no na pewno się przyda. Ty, chłop sobie zdobył profesję. Kaj jest tutaj za węgiel albo za emeraldy można u niego kupić kamienną łopatę. Ej, stary, chciałbyś wydać jeden emerald za kamienną łopatę?
Za drewnianą to chętnie, ale z kamienną to nie ma sensu.
A za diaksową na przykład byś dał, czy nie dałbyś?
Eee, nie, lepiej drewnianą.
Mhm, rozumiem. A to dlaczego na przykład używasz diaksowego kilofa? No?
Eee, jaki kilof? Bo ty mi dałeś.
No stary, jak... Nie no, jako... No dobra, a, ale ja na przykład kojarzę, że ty masz, stary, em, samemu zrobić sobie siekierkę żelazną. To dlaczego nie, dlaczego nie w takim razie dirtową, ten, drewnianą?
<laughs> Dirtową?
No dirtową, dirtową byś to zrobił.
Dirtową to ja bym chętnie sobie postawił.
Ej, akurat dirtową, przyznaj szczerze, dirtową byś na pewno używał, co?
No, bez kitu tylko bym używał.
Mhm. Coś tak czuję, coś tak czuję. Ej, dobra. Ile? O, cztery dziewięćset, stary! Patrz na taba. Zaraz będę miał dwa razy więcej bloków od ciebie.
No.
Ej, ale dlaczego wy w ogóle z Elviso i Maciochem nie kopiecie? Nie, dobra, Macioch czasem kopie.
Bo ciągle buduję coś dla Aberki.
O nie, nie! Świniak mnie zaatakował!
Jakiś guziec!
I co? Zjecie? <laughs> Guziec?
Guziec jakiś! O kurde, ej, nie wiesz...
Guziec to jest taka afrykańska świnia.
No i to było dosłownie, to był dosłownie afrykański... Ej, pamiętasz yy, bajkę Disneya Król Lew? Tam był Timon i Pumba. Pumba był świniakiem. To to dokładnie było... Zrób chrum, chrum, zrób chrum, chrum. No właśnie, to, to właśnie... Ja, bo ja myślę, że ty masz mniej więcej tyle samo szarych komórek i, i I Q co, co świnia po prostu, nie?
Oho. Oho.
Nie? Nie?
Świnia jest bardzo inteligentna, ci powiem.
No akurat też o tym słyszałem, nie? Znaczy, na pewno bardziej od ciebie, więc chyba tak, więc chyba...
No. Oho. To czyli jestem mniej inteligentniejszy od świni, czy tak samo?
Aha. Nie no, stary, myślę, że... Nie, no myślę, że mniej. Myślę, że mniej.
O.
No z całym szacunkiem, nie?
Facet to świnia.
E... <laughs> Dobra, ja tutaj zga...
Ty o tym wiesz.
Nie, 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 znowu jakieś stare moby narespiłem, no nie. No wypadł mi stąd.
Ty, poczekaj.
O, emerald dostał.
Facet to świnia, tekst.
Dobra, ej, ja jeszcze pięćdziesiąt... Ej, a wiesz co, bo ty zaraz zaczniesz śpiewać głupie rzeczy, to może ja, może ja y, po prostu tutaj, wiesz co, e, bym sprawdził na przykład, jak ci idzie robota, czy nie?
<clears throat> Jak zwykle nic nie robisz, gazetę czytasz cały dzień, łaskawie czasem obiad zjesz. Po domu snujesz się jak cień, ty z kolegami wolisz pić, niż z moją mamą ciasto piec. I zamiast dzieckiem zająć się, musiałeś znowu wyjść na mecz. To nie jest moja miłość, lecz ja kocham cię.
Mówię, ej, akurat na mecz to można by pójść, stary, nie? A tak?
Nie jestem świnią, choć ty tego chcesz.
Mnie? Ale tak naprawdę mnie?
Facet to świnia. Mówisz, że ty o tym wiesz.
Ej, a weź zmień tekst, że Bobo to świnia.
Choć się staram, nie mogę.
Weź zmień.
Co?
Weź zmień tekst na Bobo to świnia, co ty na to?
A dobra, to jest to tak.
No. No jak Abera?
Abera to świnia.
Nie no, miałeś zmienić na Bobo to świnia, nie Abera.
Mówisz, że ty o tym wiesz. Choć się starasz kopać jeden blok, ty całe życie słyszysz ten tekst.
No i super.
Abra to świnia.
Ej, niech ktoś to zszotuje. W ogóle możecie sobie to cofać. Weźcie sobie to cofnijcie i to zszotujcie, bo naprawdę ja nie będę w ogóle tego tolerował, nie? Ja nie będę w następnych odcinkach po prostu ja bym się wyciszył, nie? Więc macie ostatnią, słuchajcie, tutaj okazję. Ej, dobra, słuchaj, zostało mi ostatnich dziesięć bloków, więc w tym momencie, stary, pójdę do ciebie skontrolować, jak Bobrzydylowi idzie.
No. Oho.
I chyba będziemy razem odliczać.
To ja.
Okej, powiem ci tak, mega ładnie to wygląda, ale cokolwiek się tu zmieniło.
Ale jest funkcjonalny, chłopie, woda, patrz, działa woda.
Okej, bardzo spoko to zrobiłeś, że akurat w wodzie jest murek, no bo wiadomo, że w nowych Minecraftach to jakby się, to nie zabiera wody, a kiedyś zabierało.
No.
Tutaj trzeba będzie zrobić daszek, ale słuchaj, my mamy jubileusz, jeszcze dziesięć bloków i dobiję równe pięć koła, więc stary, chodź ze mną, chodź ze mną i musisz dostąpić tego zaszczytu.
To ja może zrobię jakąś koksową fajerwerkę z tego powodu.
O, stary, a zrobisz jakąś kolorową fajerwerkę? Bo ty umiesz, bo ty się nauczyłeś robić kolorowe.
No, bo się nauczyłem. Diaksa wykorzystam od ciebie.
Tego, co dostałem.
Wiesz, że możesz użyć diaksa do fajerwerek, nie?
No właśnie chcę użyć tego, co od ciebie dostałem.
Dobra, stary, to dawaj. Dobra, Bobo ma przygotowane fajerwerki. Teraz wy piszcie, jak myślicie, co będzie pięciotysięcznym blokiem. Ej, stary, one nic nie dają, wiesz o tym, one nie mają efektu.
Ale no to taką specjalne mam tylko trzy.
Dobra, dobra, stary, wykopujemy. Uwaga, stary, obstawiaj, co jest pięciotysięcznym blokiem.
Raz.
Strzelaj teraz.
Yy, yy, kobel.
Ja obstawiam, że to, stary, będzie dirt.
Dir. Dir.
Tak? Ja też obstawiam, że to będzie dirt. Ale wy piszcie teraz w komentarzach, zobaczymy, kto dotrwał do tego momentu. Jeszcze cztery bloki.
No.
Jeszcze trzy. Jeszcze dwa.
No. No.
I uwaga.
Uwaga. I.
I to by... To, to, to jest pięciotysięczny, ale następny, jakby liczę następny.
Bruk. Bruk.
Uwaga.
O.
Netherrack! To jest pięciotysięczny blok. Dobra, dawaj, dawaj, fajerwerki!
Patrz, patrz na to. Patrz. Ło, patrz.
Dobiliśmy pięć koła bloków!
Patrz.
Wow! I ty diament zużyłeś na taką fajerwerkę?
Jak na to poszedł? Bo masz diaks na to poszedł.
Ale, ale do dupy strasznie to jest. <laughs> Ej, strasznie do dupy. Słuchajcie, patrzcie, dirt dopiero jest pięciotysięczno trzecim blokiem. Ej, mega to wygląda. Moi drodzy, kliknijcie w jeden z tych dwóch filmów, żeby zobaczyć nasze poprzednie przygody. I teraz każdy zostawia suba, bo dobyliśmy pięć tysięcy bloków. Oraz wpadajcie na sklep w w w kropka abra kropka e t. Pierwsza linka w opisie. Są bluzy, koszulki, kubki i wiele więcej z nowej kolekcji Abra i Bobo Team. Trzymajcie się i elo!